Witam was wszystkich w tym ostatnim dniu nowego roku. Nagrywam po takiej ponadrocznej przerwie. Na ostatnim filmie było z planów budowy tej wiaty. Wiata już stoi i pod wiatą już stoi tegoroczny nowy nabytek. Takie można by powiedzieć, że marzenie mojego dzieciństwa, bo zawsze, że chciał mieć traktor. No wiadomo, był jeszcze S niedawno temu, no ale Esiok to był Esiok. To była samoróbka, a mi się zawsze marzyło coś seryjnego. Miałem nowo do was nagrywać wcześniej ten filmik, jak jeszcze Zetor był cały, no ale nie było kiedy, bo się tak go kupiło i robiło tak bardziej w doskoku przy nim. A teraz, że chciał tak zacząć symbolicznie, bo ostatni dzień nowego roku i mm, od nowego roku chciałbym zacząć nagrywać bardziej regularnie filmiki, też filmiki właśnie z remontów tego Zetora. Na początku tego filmu będzie pora zdjęć, jak on wyglądał, bo to jest Zetor dwadzieścia pięć K z pięćdziesiątego drugiego roku, ale przerobiony trochę, bo jak widzicie ma już szerokie koła. Koła są yy, samo robione, bo felga to jest Ursus C trzysta trzydzieści na yy, dorobionych środkach. Bardzo fajnie ktoś to zrobił. Yy, w ogóle ten traktor ma przerobiony praktycznie cały tył razem z kolumną kierowniczą, ale to może kiedyś, może to w następnym filmiku przy pracach będę po kolei omawiał, bo miałem go doprowadzać do stanu oryginalnego, ale on mi się na tyle spodobał, że chyba go zostawię w takim stanie, jakim on jest. Yy, bo zostało też, tak wam pokrótce powiem, przerobione, co przerob-, zostało tak przerobione. Yy, siedzenie wiadomo jest yy, inne, jest z tej ciężkiej serii Zetora. Błotniki yy, on ma yy, z sześćdziesiątki czy tej czterdziestki. Yy, hamulce on ma też trochę przerobione, bo ręczne ma jak w trzydziestce, bo tu by powinna być jeszcze taśma. No nie wiem, jak dokładnie ona powinna iść. Mm.
I co jeszcze? Yy, wiadomo, skrócony rewarek, zmiany biegów. No i pora rzeczy zostało też w nim zmienionej, no, że tak jak godą. To by ta po kolei, no dokładnie o, omawiał w y, filmikach, które będę pokazywać, jak przebiegł remont tego Zetora. Bo co najważniejsze, przód cały został oryginalny, czyli maska, y, światła i bak. Bak został oryginalny, ale został z racji tego, że jest kolumna inno, skrócony. I w sumie na dzisiaj to by było na tyle. Yy, w sumie, co, chociaż nie, pokażę wam jeszcze, bo ten rok ogólnie był dosyć, jeśli o nas chodzi, owocny, bo jeszcze mi się zaszli bawić w hodowlę królików. Tu są ino dwa. Tu my musieli stworzyć całą yy, szopkę do przechowywania siana. No i króliczok. Mamy samica jedna. Tam jest, to są... Nie wiem, czy mi telefon to wychyci, taką ostrość. To są generalnie w Belgii olbrzymy. A tu jest samiec. Ma być taki przyjazny. Idę jeszcze na chwilę do Zetorka. Już ja tak kończył ten filmik na dzisiaj. To miał być taki szybki wstęp. I mam nadzieję, że już będę to nagrywał regularnie. I chciałbym wam życzyć szczęśliwego nowego roku, żeby się wszystkie wasze tam yy, plany spełniły i żebyście, żebyście byli cali i zdrowi. Na razie, cześć.